Czcigodni księża, siostry i bracia zgromadzeni tu w pratulińskim sanktuarium i przed odbiornikami, łącząc się z nami duchowo, dzieci, młodzieży. Dzisiejsze Słowo Boże w szóstym dniu nowenny pokazuje nam istotę prawdziwej religijności, jej sens. Czyż milsze są Panu całopalenia i ofiary krwawe od posłuszeństwa głosowi Pana? Saul z dzisiejszego czytania nie był niewierzący. Składał Bogu ofiary, Saul o Bogu mówił, ale nie był mu posłuszny. I dlatego Bóg mówi: odrzuciłem cię. Siostro i bracie, to nie jest słowo o Saulu, to słowo o nas, o tobie i o mnie. To słowo, które idealnie pasuje do naszego dzisiejszego kolejnego dnia nowenny. Bo błogosławieni męczennicy z Pratulina nie oddali Bogu czegoś. Oddali Bogu siebie w pełni, do końca. Jeśli ktoś myśli, że Pratulin to opowieść o mężczyznach z charakterami ze stali, to jeszcze za mało. Oni po ludzku patrząc nie byli twardsi od kul. Oni byli napełnieni łaską. Ich odwaga nie zrodziła się 24 stycznia 1874 roku w dniu męczeństwa. Ona rodziła się latami, konsekwentnie. Przy spowiedzi, przy Eucharystii, w posłuszeństwie Kościołowi, papieżowi, w pragnieniu życia w łasce. Dlatego unici szli po sakramenty aż do Krakowa, do Galicji. W czasach jezuickich misji spowiadali się po lasach, ryzykowali więzienie, wywózkę na Syberię, na hajki, kontrybucje, by przyjąć komunię, by pozostać wiernym. Bo nasi błogosławieni wiedzieli jedno: bez sakramentów wiara obumiera.
Jezus w dzisiejszej Ewangelii, mówiąc o poście, nie porusza tematu religijnej kurtuazji, ale mówi o relacji. Czy goście weselni mogą pościć, dopóki Pan młody jest z nimi? To pytanie brzmi dziś tak. Czy Chrystus jest realnie obecny w moim życiu? Jeśli Chrystus byłby tylko jakąś filozofią czy ideą, to dla wielu wystarczyłoby, jak to często słyszymy, by być dobrym człowiekiem. Ale my wiemy, że to za mało, bo Chrystus jest obecnością, a bez tej obecności w Eucharystii nie da się żyć. Unici to zrozumieli. Dlatego nie zgodzili się na Kościół bez sakramentów, bo Kościół bez Eucharystii przestaje spełniać swoją misję. Chwila męczeństwa jest tą chwilą, która powinna nas zatrzymać. Daniel Karmasz stoi z krzyżem. Pada rozkaz rozstrzelania, a on wtedy krzyczy: to nie bitwa o Kościół, to walka za wiarę i za Chrystusa. I każe odrzucić kołki, odrzucić kamienie, klęknąć. To moment, w którym rozpoczyna się wiara sakramentalna. Bo sakramenty uczą nas jednej bardzo trudnej prawdy. Zwycięstwo nie zawsze polega na ocaleniu życia. Pierwszy, który zginął, nie był przypadkiem. Pierwszy ginie Wincenty Lewoniuk, ojciec rodziny, zwyczajny człowiek. I to jest teologia Kościoła w najczystszej postaci. Pierwszy umiera ten, który wiernie żył Ewangelią na co dzień. Potem padają kolejni, śpiew nie ustaje, nie ma przekleństw, nie ma nienawiści, nie ma rozpaczy, bo kto żyje sakramentami, umiera inaczej. W Bogu i z Bogiem. Dziś w tej świątyni patrzę na dzieci, młodzież dziecięcych i młodzieżowych kół Żywego Różańca.
Oni może nie zapamiętają dat czy nazwisk, ale zapamiętają jedno pytanie. Czy wiara moich rodziców kosztuje trud, poświęcenie? Czy kosztuje zmęczenie? Czy Eucharystia jest centrum ich życia, czy dodatkiem? Czy spowiedź jest źródłem życia, czy wstydliwym obowiązkiem? Nasi błogosławieni unici wiedzieli, że dziecko nie dziedziczy wiary, za mało. Ono ją naśladuje przez obserwację. Siostro i bracie, męczeństwo w Pratulinie nie zaczęło się od kul. Zaczęło się od wierności sakramentom. Dlatego Kościół ich czci. Dlatego święty Jan Paweł II ogłosił ich błogosławionymi, bo oni pokazali, że Eucharystia nie jest dodatkiem do życia, jest jego osią i siłą. Dlatego nas w tym dniu nowenny, gdy mówimy o sakramentach, męczeństwo w Pratulinie nie pyta, czy wierzysz. To za mało. Ono nas pyta, czy żyjesz w łasce. Ono nas pyta, czy sakramenty są dla ciebie koniecznością, czy dekoracją. Ono pyta, czy twoje dzieci widzą wiarę, za którą warto umrzeć, bo najpierw warto nią żyć? Błogosławieni męczennicy z Pratulina niech nauczą nas odwagi zwyczajnej wierności, regularnej spowiedzi, Eucharystii w centrum tygodnia, posłuszeństwa Bogu, które po ludzku kosztuje, bo Kościół potrzebuje dziś ludzi, którzy nie oddadzą sakramentów za chwilę świętego spokoju. Amen.